Cześć, ja nazywam się Kasia i witam Was na moim kanale. Tak jak widzicie, dziś przychodzę do Was z podsumowaniem maja, czyli z książkami, które przeczytałam w maju. Było ich jedenaście plus y, opowieść wigilijna Charlesa Dickensa, o której nie będę dzisiaj tutaj mówić, bo czytałam już ją kilkukrotnie i myślę, że każdy dobrze wie, o czym jest opowieść wigilijna, więc nie ma po co dzisiaj właściwie rozwijać tego tematu, jednak chciałam, żebyście wiedzieli, że przeczytałam opowieść wigilijną w maju. Yy, tak, dziwne. Dobra. Przechodząc do podsumowania, nie będę... Staram się dzisiaj to nagrać dość krótko i sprężnie, bo już próbowałam raz zrealizować ten film, wyszedł mi materiał ponad czterdzieści minut i strasznie rozbudowany, a nie miałam właściwie co ciąć. Więc naprawdę, dzisiaj popróbuję mówić szybko. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwsza książka, którą widzicie, jest to Mitologia nordycka Neila Gaimana. Przeczytałam tę książkę, właściwie przesłuchałam w audiobooku ze względu na polecenie Toli z kanału Zaksiążkowane. Tola bardzo sobie chwaliła tę książkę, więc stwierdziłam, że po prostu sobie przesłucham przy okazji. To są mity nordyckie, no co tu można <laughs> mówić za dużo. Na pewno przytoczone dużo bardziej rozbudowane niż na przykład poprzez Marvela, gdzie każdy kojarzy chociażby Thora właśnie z Marvela. To mamy tutaj historię Thora, Odyna i Lokiego w dużo bardziej no, rzeczywistej formie, nie przetworzonej tak, tak bardzo. Dopuszczam do siebie to, że Neil Gaiman na pewno przetworzył te mity, a jednak nie są one, nie są one tak oderwane od rzeczywistości jak historie z Marvela. Dobra, ale w każdym bądź razie podobało mi się, jednak trochę nudziłam się momentami, nie mogłam się do końca wkręcić w tę historię. Było tam trochę brutalności i myślę, że mimo tego, że są to raczej kierowane książki te Neila Gaimana dla młodszej, młodszych czytelników, to uważam, że w mitach nordyckich jest na tyle dużo brutalnych sytuacji, że raczej nie polecałem jej jakoś bardzo młodym czytelnikom, ale bardzo fajna alternatywa do mitów greckich i rzymskich, które właściwie przerabiamy w szkole głównie i nie skupiamy się na innych mitologiach, a szkoda. Bardzo fajne, tak naprawdę taka w pigułce informacja o kulturze właśnie tej mitologii nordyckiej i pod tym względem zdecydowanie bardzo polecam. Drugi audiobook, który przesłuchałam, jest to reportaż z miłości, to współczuję, opowieści z y, Omanu, autorstwa Agaty Romaniuk. I ja w ogóle tak jakby o Omanie nie wiedziałam <laughs> prawie nic do tej pory, więc chętnie, tak jak już w którymś filmie wspomniałam, zapoznała się teraz z kulturą, z którą wcześniej nie miałam styczności. Bardzo się cieszę, że sięgnęłam akurat po ten reportaż. Głównie przedstawione są tam opowieści kobiet, jak łatwo się domyślić i po właściwie okładce, i po, i po tytule. Zaintrygował mnie ten tytuł.
I powiem szczerze, ciekawe jest w tym reportażu to, w reportażu to, że z historii na historię, która opisuje powiedzmy jakieś mm, życie danej bohaterki, życie danej osoby, które w rzeczywistości istnieją, są tak jakby ustawiane od najsłabiej wpływających na nas emocjonalnie po tych najsilniej, do tych najsilniej. Wiem, że to brzmi strasznie chaotycznie, ale to jest bardzo ciekawa forma stworzenia reportażu, że zaczynamy od historii naprawdę delikatnych, w jakimś sensie nawet momentami wesołych, bo ja miałam <laughs> przyjemność momentami się uśmiechać, do, dochodzimy z każdą stroną coraz dalej, aż do momentu, kiedy poruszony jest temat wykorzystania seksual-, wykorzystywania seksualnego czy sprzedaży nieletnich dziewczynek. I to był bardzo ciekawy zabieg, strasznie mi się podobał, bo naprawdę czułam napięcie wzrastające z każdym reportażem i bałam się tego, co może być w dalszej historii. Ale podsumowując, jedna z ciekawszych pozycji na pewno tego roku. Bardzo miło mi się tego słuchało, ile można miło słuchać reportażu o takiej tematyce. I wbrew pozorom zaskoczył mnie fakt, że nie wszystkie te reportaże były, miały negatywny wydźwięk, a niektóre wręcz, wręcz przeciwnie, skupiały się na tym, jak czasami rodzina i ojcowie, właśnie Omańczy, Omańczycy, kochają swoje córki i jak ich bronią. I za to duży plus, że autorka była bardzo obiektywna i nie skupiała się tylko na negatywnych cechach Omanu, ale i na tych pozytywnych. I teraz krótka opinia o dwóch kolejnych częściach Narnii, które udało mi się przeczytać w maju, czyli Srebrne Krzesło, Koń i jego chłopiec. To jest czwarty i piąty tom. I ja, mówiąc szczerze, mam mieszane uczucia do <laughs> pierwszej części, którą przeczytałam, czyli do Srebrnego, do Srebrnego Krzesła. Jakoś nie do końca mi się podobało. Może przez to, że nie chcę spoilerować, bohater, który pojawił się w trzeciej części, w tej chwili jest tak jakby głównym bohaterem. I ja tak nie do końca się z tym pogodziłam, bo nie powiem, że go nie polubiłam, ale raczej nie do końca się z tym pogodziłam, że właśnie on jest głównym bohaterem i przez to miałam mieszane uczucia i czasami mnie nudziła y, ta historia i w ogóle nie mogłam się skupić na fabule, szkoda, ale już przy koniu y, i jego chłopcu, <laughs> jak to w ogóle brzmi, przy koniu i jego chłopcu było zupełnie inaczej, ta historia mnie totalnie zaangażowała, zainteresowała, no i w ogóle tutaj fajnie jest poruszony też tak jakby aspekt różnych kultur w świecie Narnii, czego w ogóle w filmach, jakby jeżeli znamy y, same filmy do tej pory, to jest dla nas szok, że <laughs> poruszamy temat innych krajów. I tak rozbudujemy, rozbudowujemy je właściwie. I tutaj mamy kulturę poruszoną właśnie przypominającą kulturę arabską. Są pustynie i tak dalej, więc to jest bardzo fajne. No i dodatkowo bohaterowie są dużo bardziej wyraziści niż y, ci w Srebrnym Krześle, bo są, to są inni bohaterowie, mimo tego, że wciąż mamy dzieci w wieku właśnie tym dziesięć plus. I Konie jego chłopiec tak naprawdę zmobilizował mnie do tego, żeby czytać dalej Narnię. Zostały mi dwie części w tej chwili, więc już bliżej niż dalej, jak to się mówi. Na razie sama nie wiem, jak mam to ocenić. Dopiero pewnie jak przeczytam ostatnią część, czyli Wielką Bitwę, to będę miała jakiś taki głębszy pogląd, jak w całości oceniam serię. Chociaż wiem, że można je czytać w ogóle pojedynczo, bo te historie jakoś mocno się nie wiążą ze sobą. Ale mimo wszystko trudno jest mi Narnię w tej chwili ocenić, czy mi się ona podoba, czy tak nie do końca. Zobaczymy, jak będzie dalej, więc zostawiam swoją opinię tak trochę w zawieszeniu i nie mówię, czy nie podoba mi się, czy mi się podoba, no nie będę tego w tej chwili analizować. Ocenię po ostatniej części. Dwie kolejne książki to jest seria Czarny Mag, Adeptka i Kandydatka autorstwa Rachel i Carter. I ja już o serii Czarny Mag mówiłam tutaj na kanale, mówiłam, że bardzo mi się podoba, jestem naprawdę zauroczona samą historię, samą historią. To jest oczywiście młodzieżówka, więc musimy się liczyć z tym, że jest to historia dość, no, schematyczna. Nie da się tego chyba w ogóle uniknąć w ostatnim czasie, przynajmniej we wszystkich książkach, które dotykam właśnie z tego działu młodzieżowych książek. Są to historie schematyczne, a jednak tu jest bardzo ciekawy aspekt, który muszę poruszyć. Ja uwielbiam wszystkich bohaterów w tej książce, w całej tej serii. Do tej pory miałam tak z tymi młodzieżówkami, że ja albo nie lubiłam głównego bohatera czy bohaterki, albo jego bardzo bliskiej osoby, przyjaciółki lub, nie wiem, nawet rodzeństwa. A w tej chwili mam zupełnie inaczej, lubię wszystkich bohaterów. Raja, Raja, która jest główną bohaterką, mimo tego, że nie jest jakaś, mm, powiedzmy, bardzo charakterystyczna, to nie jest bohaterka, o której bym pamiętała jej wszystkie cechy, powiedzmy, za rok, a jednak gdzieś zdobyła moje serce i do tej pory naprawdę bardzo lubię jej historię. Bardzo podoba mi się to, jak ona tak naprawdę rozwija się. I no cóż, ja po prostu mogę Wam polecić, jeżeli nie czytaliście jeszcze trylogii Czarnego Maga, to musicie to zrobić, bo ona nie jest aż tak bardzo popularna u nas na polskim rynku, a szkoda, bo jest to świetna, świetna po prostu rozrywka. I ja się świetnie bawiłam, uważam, że w ogóle w tym okresie sesji czy matur w tej chwili fenomenalna historia, musicie się zapoznać i zdecydowanie, zdecydowanie polecam, bo w tym roku jest to jedna z lepszych historii młodzieżowych, młodzieżowych, jakie miałam szansę przeczytać. I kolejny bardzo kontrowersyjny audiobook, czyli Normalni ludzie Runi Sali. Kompletnie nie wiem, co mam <laughs> powiedzieć o tej książce. Ja jak nagrywałam poprzednio ten materiał, to zupełnie miałam tą samą sytuację. To jest taka historia, o której <laughs> nie da się za dużo, nie da się za dużo powiedzieć tak naprawdę, bo tutaj jakby fabuła opiera się na tym, że mamy dwoje młodych ludzi, którzy chodzą razem do liceum, ale z racji, z racji tego, że różni ich, mm, powiedzmy, pozycja klasowa i finansowa, To powoduje, że oni ze sobą oficjalnie nie rozmawiają, a gdzieś w murach swoich domów zaczyna się tworzyć między nimi dziwna, <laughs> dziwna relacja. I w przeciągu tej książki, jakby całego tego toku historii, dużo rzeczy się zmienia, ale cały czas ich relacja jest toksyczna, bo od tego musimy zacząć. To jest bardzo toksyczna relacja nie tylko między głównymi bohaterami, ale również bohat- między bohaterami drugoplanowymi czy trzecio. Ja w ogóle nie wiem, czy tam ktokolwiek wie, w jaki sposób powinien jakby obcować z innymi ludźmi. To jest dramatyczne. Bardzo poruszająca, tak naprawdę trochę... Ja miałam w ogóle poczucie w trakcie czytania jej, że jakbym się czuła z każdą stroną coraz bardziej brudna. Ta książka jest osaczająca. W momencie, kiedy ją czytamy, wszystkie negatywne emocje, które tam jakby się dzieją w tej historii i jakby są przez tych bohaterów przeżywane, w jakiś sposób w nas wchodzą. Więc jeżeli macie jakiś gorszy okres, raczej nie radziłabym jej czytać. W ogóle, jeżeli ktokolwiek pomyślał, że to jest młodzieżówka właśnie pod względem rozrywkowym, tak jakby chociaż przed chwilą Czarny Mak, to zdecydowanie nie. Odradzam jej totalnie w jakichś kryzysach. Uważam, że nie jest to dobra pozycja. Ale jeżeli macie ochotę zapoznać się z czymś innym, co wykracza poza schematy właśnie tych normalnych młodzieżówek, raczej książek skierowanych do młodzieży, to normalni ludzie na pewno Wam zapewnią wyjątkowe, <laughs> wyjątkowe doznania. Ja nie powiem Wam, czy jej polecam, czy nie polecam. Jeśli macie ochotę na właśnie spotkanie się z takimi toksycznymi bohaterami i ich relacjami, to proszę bardzo. Jednak dla rozrywki zdecydowanie nie i jeżeli macie gorszy dzień czy okres, również zdecydowanie nie czytajcie tego. Kolejną książką jest Błoto Hilary Jordan. Jest to opowieść o rasizmie, więc bardzo aktualna. Taka, którą powinno przeczytać <laughs> bardzo dużo ludzi. I opowiada ona historię dwóch rodzin, czarnoskórej i białoskórej, które mieszkają w niedalekiej odległości i splotem jakby wątków, tutaj splotem relacji międzyludzkich, ich historie się łączą. Ja nie będę Wam opowiadać w jaki sposób, bo uważam, że ta książka jest od pierwszej strony fascynująca. To, jak się rozpoczyna, jest w ogóle super, znaczy jest w ogóle fajną klamrą, bo tak samo się kończy. I to jest intrygujące naprawdę w niesamowitym stopniu. Co jest ciekawe, nie czytajcie tego, co jest z tyłu. To jest w ogóle spoiler moim zdaniem, bo to, co się dzieje z tyłu, znaczy opis na okładce odbywa się na ostatnich stu stronach tej książki. Ja niestety zerknęłam na jedno zdanie, bo tak jak mówiłam, ja blurbów nie czytam, ale zerknęłam na jedno zdanie, które zaspoilerowało mi prawie końcówkę. Żałuję, bo ciągle czekałam, aż się wydarzy to, co <laughs> właśnie przeczytałam, ale mimo wszystko uważam, że i tak nie zepsuło mi to przyjemności, z jaką brnęłam przez tą historię, bo to jest, mimo tego, że jest ta książka dość ciężka, tak jak samo, sam tytuł mówi, no to jest błoto. Przez nią się trochę brnie, nie płynie. To jest tak, że musisz sobie przemyśleć pewne rzeczy i tak naprawdę określić się, Jaki bohater do ciebie przemawia, jaki nie, bo bohaterowie, nie ma czarnych i białych bohaterów, każdy tam jest szary, no może prawie każdy, ja bym tam czarnego bohatera znalazła. Ale wiecie, o co mi chodzi. To są tak zbudowane postacie, które mimo tego, że książka jest bardzo cienka, intrygują nawet po odłożeniu. Ja do tej pory się zastanawiam, dlaczego postąpili w ten, a nie inny sposób. No i co? Ja Was serdecznie za- zachęcam do przeczytania Błota, tym bardziej, że w ogóle można ją bardzo tanio dostać. Ja już mówiłam na Book Haulu, ja ją kupiłam za siedem pięćdziesiąt i jestem bardzo z niej zadowolona. Polecam każdemu i też jest film na Netflixie, możecie sobie obejrzeć pod tym samym tytułem. Nie obejrzałam go jeszcze, nie mam <laughs> na ten temat opinii, bo muszę się dostosować jakoś psychicznie, bo jak możecie się domyśleć, to nie jest lekka lektura, raczej dramatyczna, ale taka, która ma w sobie jakiś, w jakiś sposób ciepło. Ja po skończeniu jej nie czułam straty, którą czasami właśnie odczuwam po historiach dramatycznych, ale w jakiś sposób nadzieję, a to jest bardzo dużo i myślę, że to jest idealne podsumowanie tej opinii. Przeczytajcie ją, żeby poczuć po prostu nadzieję. Kolejną książką, tak jak widzicie, jest Ania z Szumiących Topoli, Lucy Maud Montgomery. Co ja mogę powiedzieć o Ani, jak jest taki wielki boom w tej chwili właściwie wszędzie? Każdy czyta Anię i ja kompletnie dołączam się do tego boomu, bo ja również, również pokochałam historię o Ani. Jest czarującą postacią, niesamowicie w ogóle ciepłą i sama ta historia jest taka dająca otuchy. To chyba dobre określenie. Ania mi po prostu daje otuchy i ja sobie ją w jedną część wstawiam w ogóle w każdym miesiącu właśnie teraz mojego T B R-u. Niestety już niedługo kończę serię o Ani, ale czekam na właśnie w momencie, kiedy mój stosik się zmniejsza, czekam na to, aż dojdziemy do Ani Zielonego Wzgórza, żeby po prostu sobie odpocząć. I to jest zdecydowanie jedna z fajniejszych lektur szkolnych, jeżeli chodzi o Anię Zielonego Wzgórza jako pierwszą część, z którą w ogóle miałam do czynienia, więc jeżeli nie przeczytaliście Ani Zielonego Wzgórza w podstawówce, zróbcie to teraz, a zupełnie inaczej podejdziecie do tej historii, inaczej ją odbierzecie i zobaczycie, jak bardzo wartościowa jest, bo historia Ani Zielonego Wzgórza jest świetna. Mimo tego, że nie ma tam nie wiadomo jak wartkiej akcji, to postacie są po prostu jakby były z twojej, jakby byli z twojej rodziny i jakby oni cię przytulali za każdym razem i jak zaczynasz czytać. Nie wiem nawet co mam, jak mam to podsumować, zdecydowanie polecam, na tym to zostawmy. Kolejny audiobook, czyli Obsesja Piękna, jak kultura popularna krzywdzi dziewczynki i kobiety, autorstwa Reny Engel. Ja tutaj mam mieszane uczucia ponownie, ponieważ sama w ogóle wątek poruszony, czyli obsesja piękna w czasach social media, modelek, Photoshopa jest świetnym, trafionym tematem. O tyle uważam, że autorka Przedłużyła tą książkę niepotrzebnie. Ta książka jest stosunkowo długo, bo, długa, bo ona chyba w papierze ma ponad czterysta stron, a niestety jest wtórna. To, co się dzieje jakby od połowy, już jest takie monotematyczne. To się cały czas powtarza, ten sam wątek, ten sam schemat yy, powstawania rozdziałów. I o ile poruszająca ta książka była dla mnie przez pierwsze pół samej opowieści, czyli te wywiady z kobietami właśnie wstrząśnięte i opanowane przez tą mm, obsesję piękna, czyli właściwie z kobietami takimi jak my, no bo wszystkie w jakiś sposób podlegamy tej obsesji. Ciekawiły mnie na przykład badania, które też były y, wyszczególnione przez doktor psychologii, więc nie ma się co dziwić, ale były to konkrety, które były dowodami na to, jak krzywdzące, krzywdząca jest sama obsesja piękna dla kobiet. A jednak w drugiej połowie książki poczułam się po prostu już znużona powtarzalnością. No szkoda, bo gdyby było to krótsze, miałoby znacznie większy wydźwięk, do większego grona w ogóle czytelniczek by trafiło. Zgubiony potencjał. Szkoda, że autorka zgubiła ten potencjał, który miała ta książka, ale przez powtarzalność po prostu mnie zniechęciła na koniec. No, no cóż, ale jeżeli interesuje Was sama obsesja piękna i jakby nasze postrzeganie wizualne nas samych, to jak najbardziej polecam. Ciekawa pozycja i myślę, że w jakimś sensie no intrygująca, bo sama obsesja piękna jest dla mnie bardzo intrygująca. I na koniec zostały mi Wichrowe Wzgórza Emily Bronte. Ja muszę Wam się przyznać do mojej ignorancji, bo ja nie mając świadomości, na co właściwie się pisze, liczyłam na to, że będzie to historia pokroju Jane Austen. Tak, i dostałam Wichrowe Wzgórza, które mnie zmiotły, poraziły i po prostu oczarowały. <laughs> Wiem, brzmi to absurdalnie, ale słuchajcie, to jest historia o Heathcliffie, czyli cygańskim małym chłopcu, który zostaje mm, tak naprawdę przygarnięty przez właściciela Wichrowych Wzgórz. Między Heathcliffem a Catherine, czyli córką tego właściciela, rodzi się uczucie, którego skutka, z którego skutkami tak naprawdę mierzymy się przez całą tę historię. To jest historia mroczna, przepełniona bólem, stratą, przepełniona wszystkimi negatywnymi uczuciami, które mogą wam przyjść w, te, w tej chwili do głowy. Niesamowity po prostu, to jest niesamowity zbiór emocji. I ja jako czytelnik byłam porażona tym, co tam się dzieje. Jednocześnie zafascynowana. Ja chciałam wiedzieć więcej. Z każdą stroną po prostu chciałam wiedzieć, jak to się skończy. Wyjątkowa, porażająca. Ja myślę, że zrobię w ogóle osobną, może nie osobną, ale na pewno będę mówić o tej książce w jeszcze jednym filmie, który wyjdzie prawdopodobnie na początku lipca. I wtedy opowiem więcej, jeżeli da się więcej niż mój po prostu chaotyczny wybuch emocji <laughs> opowiedzieć o tej książce.
Bo jest to jedna z lepszych lektur w tym półroczu. Więc ja będę już powoli kończyć, ale tak jak widzieliście, ten miesiąc w ogóle miałam bardzo dobry czytelniczo. Nie było książki, która właściwie mnie no, zniechęciła i rozczarowała jakoś bardzo, bardzo, tak jak było w zeszłym miesiącu, więc jestem zadowolona. Przy montażu okazało się, że obcięło mi pożegnanie, więc y, szybko wróciłam i chcę Wam powiedzieć, że dziękuję bardzo za oglądanie. Jest mi bardzo miło, że jesteście tutaj ze mną i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Pa!